Jakie słowa wypowiadasz? Ile słów dziennie wypowiadasz? Dziewczyny zazwyczaj mówią trzy razy tyle, co chłopcy, ale chłopcy też lubią i pogadać, i mówić, i opowiadać. Mówimy, gadamy, plotkujemy, opowiadamy i często nie zastanawiamy się nad treścią naszych słów. A nasze słowa są bardzo ważne. Ale nie tylko nasze słowa są ważne. Także Bóg do nas mówi i bardzo Mu zależy na tym, abyśmy Go usłyszeli i zrozumieli. W dzisiejszej Ewangelii Jezus opowiada nam przepiękną przypowieść o siewcy, który wyszedł siać. Wyszedł siać ziarno słowa. I na polu spotykał różną glebę. Była gleba dobra, zaorana, były miejsca kamieniste, były miejsca pełne krzaków, były miejsca, gdzie ta gleba była płytka. I jedno ziarno powschodziło, inne się przypaliło, inne zagłuszyły ciernie. Dziś warto, abyśmy zapytali się, jaka jest ziemia mojego serca? Jak przyjmuję Słowo Boże? Czy przyjmuję je z radością i może ono we mnie przynosić przemianę nawrócenia? Czy może bardzo szybko się zapalam, ale potem zapominam o tym Słowie? A może w ogóle nie czytam Bożego Słowa i mnie to nie obchodzi? Jaka jest moja relacja do Bożego Słowa? Taka będzie też moja relacja do słów, które mówię do innych, ale też do słów, które słucham od innych. Życzę Ci, abyś dzisiaj przeczytał ten fragment, przeczytała ten fragment i pomyślała o tym, jak traktujesz Boga, który mówi do Ciebie z miłością. I drugie, spróbuj dzisiaj powiedzieć jakieś dobre słowa, pochwały, docenienia, wdzięczności, pochwalenia wobec mamy, wobec taty, czy dziadków, jeśli mieszkają z Tobą, wobec rodzeństwa, wobec koleżanek i kolegów. Bądź jak Jezus siewcą dobrego słowa. Na razie bez czekania na owoce. One na pewno przyjdą. Ty po prostu rozsiewaj dobre słowo.